Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym filmie z serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na nowości ze sklepu Zara. Dzisiaj kontynuujemy temat kompletów. Ja już nie mogę się doczekać, ale <laughs> wiem, że Wy możecie być znudzone. Ostatnio męczę Was troszeczkę właśnie tymi kompletami, jednak jest bardzo dużo właśnie takich kompletów, zestawów w różnych sklepach teraz, więc myślę, że może być to spowodowane po prostu modą na takie zestawy i myślę, że warto jednak zwrócić na nie uwagę. Moim zdaniem komplety mają niewątpliwie taką zaletę, że są bardzo łatwe do wystylizowania. Nakładamy po prostu dwie pasujące do siebie rzeczy, góra i dół, i mamy już praktycznie gotową stylizację, wystarczą buty i torebka. Więc jeśli tak jak ja uwielbiacie komplety, to zapraszam do oglądania dalej, ale dla tych, co ich nie lubią, no to spokojnie pamiętajcie, że możecie te rzeczy zamawiać wszystkie oddzielnie i nosić zupełnie oddzielnie z innymi rzeczami. A dodatkowo w tym filmie pokażę Wam jeszcze trzy sukienki. Zaczynamy od kompleciku dzianinowego. Mamy tutaj górę, która jest takim bezrękawnikiem. Ozdobne ma boczki, bo ma tutaj materiał tak zszyty na zakładkę i dwa ozdobne guziki. Oraz mamy też spódniczkę dzianinową z klamerką w złotym kolorze. Także jak najbardziej możemy właśnie tą spódniczkę nosić oddzielnie, bluzkę także. Jest to dzianina, jest to taki dosyć gruby i sztywny materiał, nawet cieplutki, więc jeszcze na taką wczesną wiosnę się nada. Górę zamawiałam w rozmiarze S, a spódniczkę w rozmiarze M. Obie te rzeczy kupimy w tej samej cenie po sto trzydzieści złotych, zarówno góra, jak i dół. Góra w tym rozmiarze S jest dosyć obszerna. Tutaj myślę, że jest jeszcze troszeczkę luzu. Dekolt jest zabudowany. Tak się prezentują te rzeczy z tyłu. Spódniczkę raczej nosiłabym z wysokim stanem, ale jeśli chcemy pokazać jej właśnie ten ozdobny paseczek z klamerką, no to musiałybyśmy albo nosić ją do innej rzeczy, albo zachylić sobie delikatnie górę, ewentualnie włożyć ją w spódnicę. Jednak nie wiem, czy, czy tutaj by to pasowało, bo jest to właśnie taka dzianina, może to tutaj się odgniatać wszystko. Jeśli chodzi o mnie, to skłaniałabym się bardziej ku tej spódniczce. Cały komplet mnie nie zachwycił, ale nic straconego, jeszcze sporo rzeczy Wam dzisiaj pokażę. Kolejną rzeczą, jaką chciałam Wam pokazać, jest sukienka, która wygląda jak komplet składający się z kamizelki i plisowanej spódniczki. Takie komplety, chyba trzy takie komplety, mierzyłam ostatnio w moim filmie z nowościami z Reserved i bardzo mi się te komplety podobały, a tutaj mamy po prostu już od razu zszyte te, te dwie rzeczy tak jakby. Mamy tu po prostu sukienkę zapinaną z lewej strony na zamek. Te guziki tutaj również się odpinają, więc spokojnie ją nakładamy. Ja zamówiłam ją w rozmiarze S, bo tylko akurat ten rozmiar był dostępny. Myślę, że pewnie standardowo bym zamówiła sobie raczej M-kę, jeśli chodzi o moje wymiary, Ale ta S K jest dobra, nie jest za ciasna, idealnie leży w talii, jest naprawdę fajnie dopasowana, także jest bardzo w porządku. I jeżeli chodzi o tą górę, o tą kamizelkę, bardzo mi się podoba. Właśnie ładnie tutaj leży, ładnie eksponuje dekolt, ale spódniczka jest zdecydowanie za krótka. Widać to szczególnie z tyłu. Myślę, że ja zakładałabym taką sukienkę króciutką tylko do jakichś kryjących rajstop albo czarnych rajstop, półprzezroczystych, ale właśnie jakoś tak, żeby troszeczkę zakryć te nogi. Bardzo ładny tutaj element ma ta kamizelka, czyli po prostu przyszyty kawałek paseczka złączony dwoma guzikami. Tak ta sukienka prezentuje się z bliska. Mamy tutaj po prostu czarne guziki. I naprawdę jestem pod wrażeniem, jak jest dopasowana. Mamy też tutaj takie imitacje kieszeni zaszyte i naprawdę bardzo żałuję, że jest taka króciutka. Kurczę, no rzeczy z Zary mają to do siebie, szczególnie właśnie sukienki, spódniczki, że są takie jakby szyte na troszkę niższe osoby. Może dlatego, że jest to hiszpańska marka, może Hiszpanki są delikatnie niższe na przykład niż Polki, tak uśredniając, więc na mój wzrost na metr siedemdziesiąt, no nie do końca odpowiada mi długość właśnie tej sukienki i szkoda, jest to właśnie wielka szkoda, <laughs> jeśli chodzi o mnie, bo bardzo mi się podoba tutaj jak leży i jak wygląda, właśnie imitując taki komplecik, zestawik, ale właśnie ta długość raczej ją zdyskwalifikuje. Teraz mam na sobie komplet składający się z kamizelki oraz spódnic spodenek. Właśnie tak jak Wam wcześniej wspominałam, identyczne komplety mierzyłam ostatnio ze sklepu Reserved i tam zdecydowanie te spódnico spodenki były dłuższe. Te są ekstremalnie krótkie, więc ja sobie tych spódnico spodenek na pewno nie zostawię. Od razu Wam mówię. Zdecydowanie polecam Wam bardziej te z Reserved. Dół zamawiałam w rozmiarze M, a górę w rozmiarze S. Tutaj mamy troszeczkę dłuższą kamizelkę niż były właśnie te z Reserved i jest ona też bardziej zabudowana. Zapina się pod samą szyję na guziczki. Tutaj na dole jedynie nie ma guziczka i rozchodzi się ten materiał na boki. Bardzo fajnie jest dopasowana, bardzo ładnie podkreśla talię. Ma też takie zakładki imitujące kieszenie. Spódnicę, spodenki kupimy w cenie stu trzydziestu złotych, a kamizelkę za sto pięćdziesiąt złotych. Nie jestem fanką tego koloru, jest to taki ciemny, szary kolor. Ja ogólnie unikam szarości, w ogóle w mieszkaniu, jak i w ubraniach nie mam praktycznie żadnych szarych rzeczy. Zdecydowanie wolę odcienie beżu. Z tyłu ten komplecik prezentuje się tak, no musicie przyznać, że jest to ekstremalnie krótka spódniczka, jednak pod spodem są bezpieczne shorty. Jednak moim zdaniem nie wygląda to zbyt elegancko, taka długość spódniczki, bo jednak jak nas widzą, to wygląda, że mamy na sobie po prostu taką ekstremalnie krótką mini. Natomiast kamizelka jest moim zdaniem godna polecenia. Bardzo ładnie leży, jest to też przyjemny w dotyku materiał, bardzo wygodny, więc kamizelkę mogę Wam polecić.
Kolejna rzecz to sukienka. Cena sto osiemdziesiąt złotych, mam ją w rozmiarze M. W talii jest dopasowana dosyć mocno, ale w biuście mam sporo luzu, więc tutaj ten krój nie do końca mi pasuje. Myślę, że gdybym zamówiła S-kę, to w talii byłaby bardzo opięta, tak zbyt bardzo opięta, więc to raczej nie jest sukienka dla mnie, a szkoda, bo ma przepiękny zielony, szmaragdowy kolor. Górę ma tutaj w trójkątny dekolt, znowu nie mamy rękawów, a dół jest plisowany, zapinana jest z boku na zamek i muszę Wam powiedzieć, że jest zrobiona ze sztucznego materiału, jest to poliester, który jest taki aż śliski i nieprzyjemny dla skóry. Od razu czuć, że jest to sztuczny materiał, także kolejny minus, znowu właśnie szkoda. Tutaj na dole nawet nie mamy żadnej podszewki, jedynie podszewkę mamy tutaj na górze w postaci takiego czarnego materiału i akurat ta podszewka jest wiskozowa, więc mamy tutaj plus, jest to coś niespotykanego, że podszewka jest wiskozowa. Tak się prezentuje ta sukienka z tyłu, jak widzicie właśnie w talii jest opięta, ale na górze jest zbyt luźna. Znowu nie wiem, czy to komentować, ale jest bardzo krótka, jest to mini, może aż tak ekstremalnie krótka nie jest jak te poprzednie spódnice spodenki, ale jednak ja się komfortowo czuję w troszeczkę dłuższych spódniczkach i sukienkach. Pokażę Wam ją jeszcze z bliska, jednak tutaj nic specjalnego się nie dzieje. Kalkulując, wyszło mi, że ta sukienka ma więcej minusów, bo nie jest właśnie akurat <laughs> skrojona na moje wymiary, jest ze sztucznego materiału. Podszewkę ma jedynie w górnej części, więc ma więcej tych minusów, bo na plus jest tylko ten kolor, który bardzo kusi, bo uwielbiam zielenie, ale jednak ja tą sukienkę odeślę i raczej nie będę próbowała z rozmiarem S. Kolejny komplet. Obie te rzeczy są w cenie stu piętnastu złotych. Górę zamawiałam w rozmiarze S, a dół w rozmiarze M. Góra to jest takie poncho, to nawet nie jest bluzka. Myślałam, że to będzie miało rękawy, jednak nie, to jest po prostu kawałek materiału z otworem na głowę na środku. Taki prostokąt, można powiedzieć, z otworem na głowę. Tworzy nam się tutaj dekolt w serek i właśnie, no, nie mamy tutaj, wiecie, nie mamy tutaj z boku nic, tylko tak ten materiał się układa, że nam wszystko zakrywa. Jest to dzianinowy komplet z takiego prążkowanego materiału. Bardzo przyjemny materiał. Kolor był opisany na stronie jako bakłażanowy. I rzeczywiście ma coś w sobie z bakłażana ten kolor. Raczej jest to brąz, ale z delikatnym właśnie podtonem fioletu. Spodnie w rozmiarze M są w porządku. Mamy tutaj taką szeroką gumkę w pasie i ona tak delikatnie tutaj się trzyma. Nie będą mi zjeżdżać te spodnie, więc rozmiar jest w porządku, ale nie, nie jest też bardzo opięta, jest też troszeczkę luzu. Jeśli chodzi o długość, to sięgają praktycznie te spodnie do podłogi, także zapięte. No i tak się prezentuje ten zestawik, coś takiego luźnego, innego. Myślę, że tutaj pod tą narzutkę pod to poncho i tak wypada nałożyć jednak jakąś koszulkę, żeby się troszkę lepiej czuć z tymi gołymi bokami. Te spodnie niezbyt fajnie tutaj się układają w kroku, tak troszeczkę się marszczą, więc tutaj taki widzę minus. Możemy ten dekolt sobie regulować poprzez po prostu przesuwanie tego, tej narzutki, tego poncza do góry bądź w dół. Tutaj na ramionach możemy właśnie nim tutaj manewrować. Wtedy mamy mniejszy dekolt i na przykład krótszą, krótszy przód albo większy dekolt i bardziej wyrównane długości, ale tak czy siak wydaje mi się, że tył jest delikatnie dłuższy. Dajcie znać, co sądzicie o takim komplecie. Myślę, że jest to dobra opcja do chodzenia tak na co dzień po domu i też kojarzą mi się takie właśnie rzeczy fruwające z jakimiś artystkami, także dajcie znać, czy jest to w waszym stylu. Kolejny komplet, mamy tutaj spódniczkę mini w cenie stu piętnastu złotych oraz kurtkę za dwieście złotych. Bardzo spodobał mi się kolor, dobrze zgadujecie, oraz materiał, bo mamy tutaj sztruksowe te rzeczy. Wydaje mi się, że sztruks wraca troszeczkę do łask i staje się teraz znowu modny. I byłby to naprawdę piękny zestaw, gdyby nie długość spódniczki. No naprawdę, ręce opadają. Zobaczcie, jaka ona jest malutka. Ja mam ją w rozmiarze M i jak najbardziej się dało, to opuściłam ją na biodra, żeby właśnie troszeczkę ją optycznie wydłużyć, żeby zakrywała chociaż pośladki. Naprawdę jest mi przykro, kurczę, że ta spódniczka jest taka mała, taka króciutka. Jest mi przykro, ale jestem też trochę zła z tego powodu. No kurczę, no naprawdę zostawiałabym sobie te dwie rzeczy, gdyby nie ta spódniczka. A tak myślę, że nie ma sensu zostawiać samej kurtki. Kurtkę mam w rozmiarze S, ma ona kołnierzyk i takie duże czarne guziki. Rękawek jest zachylany, więc nie ma tutaj problemu z długością rękawka. A jak wiecie, ja miewam taki problem, że na mnie rękawy są często za krótkie. Tutaj nawet po zachyleniu rękaw jest odpowiedniej długości. Marynarka bardzo fajnie leży, ma poduchy na ramionach, więc tak delikatnie poszerza. No kurczę, brakuje mi tutaj, brakuje mi naprawdę kilku centymetrów tej spódniczki. Zobaczcie, jak to wygląda z tyłu. Naprawdę ledwo zakrywa pośladki. Mogłabym tutaj założyć czarne rajstopy, ale musiałyby być to chyba kryjące rajstopy, bo takie półprzezroczyste, wiecie, że mają zawsze tutaj na udach jednak gęściejszy splot, który pewnie byłoby widać spod tej spódniczki. I naprawdę, kurczę, no tak żałuję, że tego kompletu sobie e, chyba nie zostawię. No, no chyba go nie zostawię, kurczę, no czułabym się bardzo, bardzo niekomfortowo w tej spódniczce ze względu na jej długość i, i jeszcze raz powiem, że wielka szkoda.
Ostatnie dwie rzeczy, jakie zamówiłam w Zarze, to sukienka oraz naszyjnik. Sukienka jest w cenie dwieście złotych. Jest to wiskozowo-poliestrowa mieszanka. Ja ją zamówiłam w rozmiarze S i jest opięta. Czuję, że w biuście jest troszeczkę przymała oraz w talii mnie mocno opina. Zapinana jest z boku na zamek, ma długi rękaw, taki rozszerzany, dzwonowaty. Jej długość to midi, tak w połowę łydki, a tutaj przy dekolcie jest sznureczek zakończony koralikami, no i dekolt jest regulowany. Tak sukienka prezentuje się z tyłu. Zamówiłam ją, bo spodobały mi się właśnie te rozszerzane rękawy oraz kolor. Długość nie do końca mi odpowiada. Myślę, że nie wyglądam dobrze w tego typu rzeczach. Nie jest to do końca mój styl, aż taka długa sukienka. Mam wrażenie, że, że jest to taka sukienka w bardzo folkowym stylu, właśnie takim coś takiego, szczególnie w połączeniu z tym naszyjnikiem, który Wam za chwilkę pokażę bliżej. Naszyjnik jest dosyć pokaźnych rozmiarów. Ma tutaj gruby kremowy sznurek oraz wielkie złote słońce. Ja go sobie zostawię, ponieważ lubię tego typu rzeczy nosić w wakacje, na lato, nawet do stroju kąpielowego. Robi to tutaj robotę na dekolcie. Właśnie jest to coś wyróżniającego się. Lubię takie duże naszyjniki, więc jeśli Wam się podoba, dostaniecie go obecnie w Zarze za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Ale wracając do sukienki, to ze względu na rozmiar, ale właśnie ze względu też troszeczkę na tą długość, ja ją zwrócę. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy jest to właśnie coś może w Waszym stylu. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Napiszcie mi proszę w komentarzu, jak zwykle, które rzeczy Wam się spodobały, które być może sobie zamówicie, które ja powinnam sobie zostawić, w których Waszym zdaniem um, wyglądam najlepiej. I standardowo zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, możecie też kliknąć dzwoneczek, wtedy pojawi Wam się powiadomienie o nowym filmie. Teraz staram się te filmy dodawać regularnie, co weekend, więc myślę, że warto zostać ze mną na dłużej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych moich filmach. Do zobaczenia, cześć!